Cześć, witajcie w kolejnym vlogu i zapraszam Was serdecznie dzisiaj do oglądania. Ja właśnie próbuję uspać mojego demona, ale jest tak marudna, że nie chcecie wiedzieć. Ale tak, tak, to zęby, to zęby. No i co? Wszyscy widzą, jaka brzydka jesteś. Jak płakusiasz. Dobra, idę spróbować zrobić podejście milion i ją ogarnąć. I się w końcu ogarnąć, pomalować. Moje dziecko właśnie wcina cycka. Ja karmię ją cały czas piersią. I zaraz się ogarniam i lecę na miasto, bo mam parę spraw do załatwienia. Lalka, co ty robisz? <laughs> Wystraszyłaś się? Babcia przyszła? A ty sobie siedziałaś. Ty A D H D. O, zobaczcie, zobaczcie. Niecałe pięć miesięcy, a ona już wstaje. No co? Boże, nie wiem czemu, ale śmieszą mnie uszy małych dzieci, bo prawie każdemu tak odstają. Zakładam jej czasami opaseczki, żeby jej nie odstawały. Ale wiadomo, główka urośnie, to te uszka nie będą tak e, mocno odstające, jak teraz się wydaje. Ale większość dzieci właśnie tak śmiesznie wygląda z tymi odstającymi uszkami. Lili! Gili, gili, nóżki, Lili! Nie możesz wstać? Mama wzięła wyżej, ale ty nie wstawaj, kochanie. O, zobaczcie, zobaczcie. Co za silny człowiek. Hejko! A co to za księżniczka się złości? Niuniś! No to masz smoczulka, zobacz. Hmm. Kiedy ludzie ci mówią, że masz grzeczne dziecko. <laughs> Lulka! Co zmiażdżyłaś sobie nos? Laleczka! Niuni! Ha, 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 ha. Proszę.
Dobra, już się pomalowałam, ale to tylko na tym przystało. Zajęło mi to chyba z dwie godziny, bo przy moim dziecku to było niemożliwe. Jest okropna. Tak, jesteś okropna, o tobie mówię. I teraz muszę się poma- pomalować, ułożyć włosy, ubrać i w końcu gotowa. Lalka! A co ty masz za pandziuszkę? Wszystko do buźki, tak? Ząbki idą i wszystko do buźki trzeba wkładać. A to jeszcze są zabawki po moim narzeczonym. <laughs> Ciekawe, czy z was ktoś też takie coś miał. Ja miałam taką też gitarkę. W końcu, w końcu ubrałam się. Rozczesałam włoski. I jestem gotowa. <clears throat> Tylko muszę zaczekać, aż moja mama się tam ogarnie w kuchni, żeby zostać z małą. No i mogę lecieć na miasto. A dziś Monia najzwyczajniej w świecie. Sweterek, dżinsiki i jazda. <laughs> Tu już wśród innych a, zdjęć wisi obraz. A tu moje niedobre dziecko przed chwilą zjadło obiad i teraz buszuje. A mama zaraz wychodzić będzie, tak? Zostaniesz z babcią? Tak? <laughs> Och, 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 och. A ja właśnie idę do garażu. W ogóle zobaczcie, mam botki. Ja botków nie nosiłam od ciąży. I to od dawnej ciąży. I zapomniałam, że je mam. I dziś je ubrałam. Idę do garażu i lecę. A ja właśnie na pocztę będę szła, bo muszę wysłać list Krzyśkowi. Tylko czekam, aż tata zapłaci za postój. Zajechaliśmy właśnie do paczkomatów. W ogóle tak wam powiem, że te paczkomaty to bardzo fajna sprawa, bo nie musisz czekać cały dzień w domu na kuriera, a potem kurier ci nie powie, że cię nie było w domu, a byłeś cały czas. I odbierasz, o której chcesz, dwadzieścia cztery na dobę. Fajna sprawa. Właśnie pojechaliśmy, bo paczka do mojej mamy przyszła. Ogólnie wam powiem, że ubranko dla małej na chrzest już mamy kupione, tylko czekam, aż przyjdzie.
I Monia pierwsze co weszła z zakupów do domu i jest już w piżamce. Tak, to najwygodniejsza forma, jaką przyjmuję. Przyszła właśnie jeszcze teściowa. I właśnie zajmuje się Lili, bo Lili jest koszmarna dzisiaj. No, a ja zaraz muszę chyba ogarnąć buzię, bo ogólnie to ja nie lubię chodzić w makijażu. I ostatni raz się malowałam z dwa tygodnie temu. Wiem, że filmiki mówią co innego, ale ja po prostu nagrywam o wiele wcześniej i później dodaję. <laughs> No ale wiecie, kupiłam parę rzeczy, a głównie kupiłam, jeszcze byłam w Pepco. Kupiłam kartony, bo odkładam do nich ciuszki za małe Lili, a już dwa takie wielkie kartony są odłożone i już pękają w szwach i muszę je wywieźć do teściowej. No i co jeszcze mogę ci, yy, mogę ci powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że u mnie w mieszkanku jest już robiony kibelek z łazienką. Już jest po dwudziestej. Umyłam moją maleńką. Usnęła teraz. Pewnie się obudzi tak za godzinkę. Ja idę się szybko wykąpać. Naprawdę przez to, że idą jej zęby, nie mogę nic zrobić. Chciałam dzisiaj dla was nagrać filmik, dlatego się pomalowałam ogólnie rzecz biorąc. Ale niestety nie miałam kiedy jeszcze przyszła teściowa, to wiecie, posiedziałam z nią i no tak się wydaje, ale no nie miałam już później kiedy za dnia nagrać przy fajnym świetle. No i teraz idę się wykąpać, zrelaksować chwilę, może jakąś maseczkę zrobię, jak zrobię, to wam pokażę, a jak nie, to nie. Kochani, pozamawiałam sobie buty, bo mam mało par, nie wiem jeszcze gdzie je upchnę, ale nieważne. Kupiłam sobie takie sandałki, może tutaj wyglądają trochę dziwnie, bo jest takie światło kijowe, ale one są takie pudrowo-różowe. Tutaj kupiłam sobie szpileczki, tutaj adidaski, tutaj espadryle na takiej koturnie le- lekkiej, a tutaj takie, wiecie, coś ala super stary, <laughs> tylko że nie super stary. Dajcie znać, które wam się podobają. Lili. Moje dziecko chciało wstać. Przewróciło się na brzuszek i na brzuszku zasnęło. Pierwszy raz w życiu ogólnie. Nigdy nie spała na brzuszku, bo ja się zawsze bałam, że się udusi. O, zobaczcie. Wielkolud. I teraz patrzę, czy ma jak oddychać, bo wiecie, przewrażliwiona matka. Ale trzeba zawsze być ubezpieczonym, prawda? Ogólnie, kochani, ja jestem u teściowej z małą. I wybaczcie, jak ja wyglądam, ale zobaczcie, co mi się z twarzą stało. Jestem naznaczona. Wiem, że nagrywam pod światło, ale tak mi jest wygodnie, bo patrzę ciągle, czy mała mi się tutaj nie dusi w poduszce, jak leży na brzuszku. Ja jestem u teściowej z Lili sama i właśnie czekam, aż przyjdzie z pracy. Przyszłam sobie tak w odwiedziny, wiecie. Przyjechałyśmy w sumie na dwie noce. Jutro już będę wracać do domku.
I trzeba brać się za robotę. Będę nagrywać filmiki, planuję. Ale teraz przez to, że Lili idzie drugi ząbek i jeszcze się nie wyrżnął przez dziąsełko, to strasznie to przechodzi. I nic jej nie pomaga, co podaje. Także no. Także trzeba sobie jakoś radzić i zobaczę, jak to będzie z czasem. Zobaczcie, kochani, moja mama przyszła z zakupów i kupiła skarpetki z pandami. Zobaczcie, jakie piękne. Um, tak właśnie. Ja to mam pełno skarpetek w pandy. Tylko wiecie, jak to skarpetki szybko się wycierają, dziurawią. Także jak chcecie mi kupić prezent, to kupcie mi skarpetki w pandy. <laughs> Nie no, żartuję. Kupiła również małej białe rajstopki zwykłe, bo to na chrzciny. Na chrzciny już przyszedł piękny komplecik, ale wam nie pokazuję, dopiero zobaczycie na, um, na chrzcinach, o tak wam powiem. Również moja mama kupiła Lili skarbonkę, zbieram na zakupy, aby wszyscy jej pieniążki <laughs> wrzucali. No, także fajnie, bo moja mama każdemu wnukowi kupuje skarbonkę. I teraz pokażę wam coś, co mi wysłała moja przyjaciółka Enia, którą serdecznie pozdrawiam, bo ogląda mój każdy filmik na dużych ekranach. <laughs> Wzięła, zamówiła mi te maski. Mówi, że są super i najlepsza jest ta z pandą, wiadomo. Ja jeszcze ich nie miałam przyjemności przetestować, ale myślę, że któregoś dnia przysiądę i ją wypróbuję, bo próbowałam coś podobnego, ale nie z tej firmy. Także zobaczymy, co to będzie. Wybaczcie, że dziś tak wyglądam znowu, ale ja ostatnio nie jestem sobą. Przyszła wam, przyszłam wam się pochwalić, że moje dziecko dzisiaj przespało całą noc i nie budziło się nawet na cycusia. A jestem z tego mega dumna, chociaż usnęła dosyć późno, bo po pierwszej chwilkę, ale do dziewiątej była bez cycka, gdzie wcześniej się budziła dwa, trzy razy e, zawsze. No, jestem dumna, chociaż się szczerze nie wyspałam, bo ostatnio nie sypiam zbyt dobrze, bo jakoś tak wychodzi. E, miałam dzisiaj iść na spacer, ale co chwilę pada. Bardzo, bardzo wieje i jest lipa straszna, więc będę musiała siedzieć w domu, ale z tego co słyszałam, to jutro ma być bardzo ciepło. Nie wiem ile w tym prawdy, ale może akurat się uda wyjść na spacerek, bo właśnie dzisiaj chciałam, ale mówię, no nie będę szła z dzieckiem, żeby je przeziębić na siłę, bo to bez sensu. Kochani, witam Was w kolejnym i już po ostatnim dniu dzisiejszego vloga. Ja właśnie się pomalowałam, zaraz się ubiorę. Jak Lili wstanie, to ją nakarmię. I później jak będzie już taka, wiecie, przymulona, <laughs> to idę na spacerek, ponieważ jest dzisiaj ładna pogoda, także trzeba skorzystać, bo też potrzebuję tlenu.
Lilusia nie chce coś mi zasnąć. Brzuszek najedzony. A ona patrzy. Już ciekawa świata, to nie chce już się iść spać na spacerkach. <laughs> Spała, a teraz wstała i pędzę do domu, bo boję się, że się rozryczy. Jest bardzo dużo osób dziś w parku, naprawdę. Ładna pogoda, to wiecie, korzystają. Ha, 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 kochani, nagrałam właśnie dla Was filmik, który już jest pewnie na kanale, więc szybko zabierajcie się do oglądania, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Jest to filmik związany z przydatnymi rzeczami do wyprawki. Ja ogólnie byłam wcześniej na spacerku, chciałam coś nagrać, ale było od groma osób w parku, naprawdę dzisiaj lepsza pogoda, to wiecie. I tak w sumie nie nagrywałam zbyt wiele, ale no, ale po prostu. <laughs> No i obejrzyjcie koniec, koniecznie tamten mój filmik. I ja idę go montować teraz, bo ja wiecie, nagrywam coś wcześniej, później dodaję i teraz go zmontuję, dodam go, a tego vloga dodam później. No ale jak oglądacie tego vloga, to już nieważne, wiecie o co chodzi. <laughs> I ja już po maseczce. Nie wiem, czy coś widać, czy coś dało. Chyba nawilżyło mi skórę jedynie. Ale zobaczymy. Eee, jutro mam z małą U S G bioderek. Eee, więc trochę lipa, bo muszę rano wstać. A pojutrze mam szczepienie. To też lipa. Eee, ale no trudno. Trzeba wszystko przeżyć, przeboleć. A mała jest marudna, także <laughs> wiecie. Ja ogólnie jestem padnięta. Jestem zadowolona, bo leci znowu Big Brother i oglądam. Jeśli oglądacie też, to dajcie znać. A, no i ogólnie przyszłam oczywiście standardowo się pożegnać. Także ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i bądźcie ze mną na bieżąco. Trzymajcie się, na razie.